Co tak naprawdę daje ta świadomość? Przede wszystkim daje wolność. Wolność od automatycznych reakcji, od przywiązania do ciągłego oceniania, od życia w trybie co dalej. Gdy jesteś świadomy chwili obecnej, przestajesz być niewolnikiem własnych myśli i emocji. Zamiast dawać się im bezwiednie porwać, zauważasz je. Patrzysz na nie z miejsca ciszy i dystansu. Widzisz je, ale nie musisz się z nimi utożsamiać. To tak, jakbyś siedział na brzegu rzeki i obserwował przepływające liście zamiast skakać za każdym z nich. Świadomość chwili obecnej przynosi też spokój, ale nie taki powierzchowny, wynikający z chwilowego braku problemów. To głębszy spokój zakorzeniony w fakcie, że niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz, ty masz miejsce w sobie, do którego zawsze możesz wrócić. Taki spokój jest odporny na burze codzienności. Nie oznacza braku emocji, lecz umiejętność ich przeżywania bez bycia przez nie pochłoniętym. Dzięki obecności zaczynasz dostrzegać też piękno prostych chwil, które wcześniej umykało. Zwykły spacer, rozmowa, zapach porannej kawy, śmiech dziecka, promień słońca na twarzy stają się czymś więcej niż tylko tłem dnia. Stają się życiem samym w sobie. A co najważniejsze, świadomość chwili obecnej pozwala ci naprawdę doświadczyć siebie. Nie tego, kim według innych powinieneś być. Nie wersji siebie, którą pokazujesz w mediach społecznościowych, ale prawdziwego ja żywego, czującego, obecnego tu i teraz. I tu pojawia się coś niezwykłego, gdy jesteś naprawdę obecny. Zaczynasz dostrzegać, że w tej chwili niczego ci nie brakuje, że jesteś kompletny, że nie musisz niczego zdobywać ani udowadniać, by być wartym miłości, szacunku, uwagi. Obecność nie rozwiązuje wszystkich problemów życia, ale zmienia sposób, w jaki je przeżywasz. Zamiast walczyć, zaczynasz płynąć. Zamiast wciąż szukać, zaczynasz być. Zamiast tracić siebie w chaosie myśli, zaczynasz siebie odnajdywać. To nie jest jednorazowe olśnienie. To praktyka powracanie do chwili obecnej, raz za razem. Upadanie w myśli i ponowne wstawanie do życia. Czasami wystarczy kilka świadomych oddechów, kilka sekund ciszy, kilka kroków stawianych z uwagą i powoli, chwila po chwili życie zaczyna smakować inaczej. Nie jako coś, co trzeba przeżyć na czas, nie jako coś, co trzeba naprawić, ale jako coś, czym po prostu się jest. Teraz, w tej chwili, w jedynym momencie, który naprawdę istnieje. Po pierwsze, wewnętrzny spokój. Zatrzymując się w teraźniejszości, przestajemy uciekać przed tym, co czujemy. Nie zagłuszamy emocji pracą, rozmowami, serialami, przeglądaniem telefonu.
Nie musimy już odwracać wzroku od siebie samych, bo prawda jest taka, że największe zmęczenie nie pochodzi z tego, co robimy na co dzień. Największe zmęczenie bierze się z nieustannej walki z własnym wnętrzem. Próbujemy nie czuć smutku, nie czuć lęku, nie czuć samotności. Wpychamy te emocje gdzieś głęboko w siebie, udając, że ich nie ma. Ale one tam są i im bardziej staramy się je ukryć, tym bardziej nami rządzą. Świadomość chwili obecnej uczy nas czegoś zupełnie innego. Nie musisz walczyć, nie musisz odpychać. Wystarczy, że pozwolisz emocjom być, zobaczysz je, poczujesz, ale nie pozwolisz, by cię pochłonęły. Wtedy coś niezwykłego zaczyna się dziać. Emocje, którym dajesz przestrzeń, same zaczynają się transformować. Smutek nie rozdziera cię już od środka. Lęk nie paraliżuje, bo one przestają być wrogami, stają się naturalną częścią doświadczenia człowieka. I wtedy właśnie zaczynasz naprawdę odpoczywać. Nie dlatego, że zniknęły wszystkie problemy. Nie dlatego, że twoje życie stało się nagle idealne, ale dlatego, że przestajesz prowadzić wojnę z samym sobą. I to daje prawdziwy, głęboki spokój. Spokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Spokój, który możesz odnaleźć nawet w środku chaosu. Kiedy wokół ciebie panuje hałas, a ty potrafisz odnaleźć ciszę w sobie, wtedy nic i nikt nie może cię tak naprawdę złamać. Ten spokój staje się twoją kotwicą, twoim schronieniem, twoją siłą. I co najpiękniejsze, nie musisz niczego robić na siłę, by go znaleźć. Wystarczy, że jesteś świadomie, z odwagą, w tej jednej, prawdziwej chwili. Bycie świadomym to wybór, który podejmujemy codziennie. Jeśli chcesz razem ze mną eksplorować, jak żyć pełniej, subskrybuj kanał teraz. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych nagrań, które mogą stać się twoją chwilą zatrzymania. Lecimy dalej. Po drugie, prawdziwą głębię relacji. Gdy jesteś naprawdę obecny z drugą osobą, naprawdę obecny, a nie tylko fizycznie bliski, zaczynasz dostrzegać coś, co w zwykłym biegu życia łatwo umyka. Słuchasz nie tylko słów, które wypowiada, słuchasz też ciszy między zdaniami. Patrzysz w jej oczy i widzisz to, czego nie da się wyrazić słowami: lęk, radość, pragnienia, smutek, nadzieję. Świadomość chwili obecnej sprawia, że przestajesz rozmawiać tylko po to, by odpowiedzieć. Zaczynasz rozmawiać po to, by usłyszeć. Nie czekasz, aż ktoś skończy mówić, żeby natychmiast wtrącić własną historię. Nie przygotowujesz odpowiedzi w głowie, zanim druga osoba dokończy zdanie. Jesteś cały, niepodzielony z nią. A to jest dar.
W świecie, gdzie uwaga stała się towarem deficytowym, dać komuś prawdziwą obecność to jak powiedzieć: widzę cię, jesteś dla mnie ważny, jesteś tutaj, a ja jestem tutaj razem z tobą. Tak buduje się prawdziwą więź. Nie przez wielkie deklaracje, nie przez spektakularne gesty, ale przez małe chwile autentycznej obecności, spojrzenie, dotyk, ciszę dzieloną bez niepokoju. Więzi nie tworzą się na poziomie słów, tworzą się na poziomie bycia. I to właśnie bycie świadomym zmienia wszystko. Bo kiedy naprawdę jesteś z kimś w danym momencie, przestajesz patrzeć na niego przez pryzmat własnych oczekiwań czy ocen. Przestajesz widzieć tylko projekcję, a zaczynasz widzieć człowieka. Człowieka z jego historią, człowieka z jego wrażliwością, człowieka, który tak jak ty tęskni za byciem naprawdę usłyszanym i naprawdę przyjętym. Świadomość chwili obecnej w relacjach to także odwaga. Odwaga, by być prawdziwym, by nie udawać, nie maskować się, nie zasłaniać pozą. Bo dopiero wtedy możliwe jest prawdziwe spotkanie, spotkanie dwóch autentycznych istot, bez udawania, bez gry. Taka relacja nie tylko daje głęboką satysfakcję. Ona leczy. Leczy poczucie samotności, nawet gdy wokół jest tłum. Leczy niepewność, czy jesteśmy wystarczająco dobrzy, by zasłużyć na uwagę i miłość. I co najważniejsze, zaczynasz rozumieć, że nie musisz być kimś więcej, by zasługiwać na bliskość. Wystarczy być obecnym, prawdziwym w tej jednej chwili. To jest magia obecności w relacjach i tej magii naprawdę nic nie może zastąpić. Po trzecie, większą jasność umysłu. Bycie tu i teraz pozwala zobaczyć rzeczy takimi, jakie naprawdę są, bez zniekształceń, bez filtrów własnych lęków, ambicji czy uprzedzeń. Zaczynasz widzieć życie bez iluzji. Nie przez pryzmat tego, czego się boisz, ani przez to, czego pragniesz. Po prostu widzisz. Jesteś świadkiem rzeczywistości takiej, jaka jest. To zmienia wszystko. Zamiast reagować impulsywnie, zaczynasz działać świadomie. Zamiast dawać się ponieść emocjom, zatrzymujesz się, by je poczuć, zrozumieć, a potem wybrać swoją odpowiedź. Świadomość chwili obecnej nie oznacza, że przestaniesz odczuwać trudne emocje. Oznacza, że już nie będą tobą rządzić. Nie będziesz jak liść niesiony wiatrem własnych myśli, emocji, lęków. Staniesz się jak drzewo zakorzenione w tym, co prawdziwe. Bo świadomość to nie bierne przyglądanie się życiu. To aktywne, uważne uczestnictwo w nim z pełną odpowiedzialnością za siebie i swoje wybory.
I to jest ogromna ulga. Przestajesz wierzyć w iluzję, że musisz nieustannie wracać do przeszłości, aby coś w niej naprawić. Przestajesz wierzyć w iluzję, że musisz kontrolować przyszłość, aby być bezpiecznym. Uświadamiasz sobie, że jedyne, czym naprawdę dysponujesz, to ta chwila. I w tej chwili masz dostęp do wszystkiego, czego potrzebujesz do oddechu, do spokoju, do decyzji. Przestajesz gonić za lepszym jutrem i zaczynasz żyć w pełnym teraz. Bo życie zawsze było tutaj, zawsze było w oddechu, w spojrzeniu, w kroku, w dotyku, w rozmowie. Ale czy to łatwe? Nie. Nasz umysł od dziecka był trenowany inaczej. Planowanie, analizowanie, ocenianie stały się dla niego naturalnym środowiskiem. W pewnym sensie jesteśmy mistrzami ucieczki od teraźniejszości. Uciekamy w analizę, by zrozumieć przeszłość. Uciekamy w wyobraźnię, by zabezpieczyć przyszłość. I kiedy próbujemy być obecni, umysł natychmiast stawia opór. Wysyła myśli, wspomnienia, niepokój. Byle tylko nie zatrzymać się naprawdę. I to jest w porządku. Świadomość chwili obecnej nie polega na tym, że przestajesz odpływać myślami. Polega na tym, że za każdym razem, gdy to zauważysz, wracasz. Łagodnie. Bez osądzania siebie. Wracasz do oddechu, do ciała, do dźwięków, do zapachu powietrza, do prostych, realnych doznań tej chwili. Czasem to będzie zatrzymanie się na 3 sekundy, by poczuć, jak twoje stopy dotykają ziemi. Czasem będzie to pełne uważności spojrzenie na twarz rozmówcy. Czasem będzie to smak kawy, w którym zatrzymasz się na chwilę dłużej. To są małe chwile. Ale to właśnie z takich małych chwil składa się całe życie. Jeśli nie jesteśmy obecni teraz, nie będziemy obecni nigdy. Przeszłość już minęła. Przyszłość jeszcze nie nadeszła. Jedynym miejscem, w którym naprawdę możesz być, jest teraźniejszość. Więc zatrzymaj się na moment. Zadaj sobie pytanie, gdzie jesteś właśnie teraz? Czy słuchasz? Czy naprawdę słyszysz? Czy czujesz, że żyjesz? Bo życie nie czeka. Życie dzieje się w tym oddechu, który właśnie bierzesz. W tym uderzeniu serca, które teraz rozbrzmiewa w twojej piersi. W tej chwili, nie w żadnej innej. Nie musisz niczego zmieniać. Nie musisz stać się kimś innym. Nie musisz być bardziej duchowy, bardziej spokojny, bardziej doskonały. Wystarczy, że się zatrzymasz. Wystarczy, że naprawdę będziesz. I z tego zatrzymania może wyłonić się coś, czego być może od dawna szukasz. Prawdziwe życie. Twoje życie. Tu i teraz. Świadomość chwili obecnej to nie tylko technika czy chwilowa praktyka.
To coś znacznie głębszego. To sposób życia. Sposób patrzenia na siebie, na innych i na cały świat. To wybór, by naprawdę być tu, gdzie życie się dzieje. Nie w wyobrażeniach o przeszłości, gdzie pielęgnujemy wspomnienia lub żale. Nie w oczekiwaniach wobec przyszłości, gdzie kreujemy nadzieje i lęki. Ale w prawdzie tej jednej, niepowtarzalnej chwili, która właśnie teraz pulsuje życiem. Dzięki obecności odnajdujemy coś, czego w głębi serca wszyscy szukamy. Coś, czego nie da się kupić, wymusić ani osiągnąć siłą. Odnajdujemy wewnętrzny spokój, głęboki, cichy, stabilny. Prawdziwą głębię relacji tych, które karmią duszę, nie tylko wypełniają czas. Większą jasność umysłu, dzięki której nasze życie przestaje być chaotycznym biegiem, a staje się świadomą podróżą. Świadomość nie obiecuje życia bez problemów. Nie sprawia, że przestajemy czuć ból, stratę, zmęczenie. Ale sprawia, że zamiast być biernymi pasażerami własnego życia, stajemy się obecnymi świadkami, którzy widzą, czują i wybierają z miejsca głębokiego kontaktu ze sobą. Ale ta świadomość nie przychodzi nagle. Nie pojawia się magicznie tylko dlatego, że o niej przeczytaliśmy czy usłyszeliśmy. Ona rodzi się powoli, jak mięsień wzmacniany codziennym powrotem. Codzienną decyzją wrócę jeszcze raz, w tej chwili. Czasem powrót będzie łatwy, czasem będzie trudny, czasem będziesz czuć opór, rozproszenie, zmęczenie. I to jest w porządku. Nie chodzi o to, by być zawsze idealnie obecnym. Chodzi o to, by za każdym razem wracać. Bez oceniania siebie, bez gniewu, z łagodnością i czułością wobec własnego człowieczeństwa. Więc jeśli teraz, słuchając tego, czujesz, że coś w tobie zarezonowało, jeśli czujesz, że tęsknisz za życiem głębszym, spokojniejszym, bardziej autentycznym, zacznij teraz. Nie jutro. Nie wtedy, gdy wszystkie warunki będą idealne. Nie wtedy, gdy znikną wszystkie problemy. Teraz. Weź głęboki oddech. Poczuj, jak powietrze wpływa do twoich płuc i jak je opuszcza. Poczuj stopy dotykające ziemi. Poczuj rytm twojego serca. Poczuj siebie dokładnie tu, gdzie jesteś. Nie musisz niczego zmieniać. Nie musisz być kimś innym. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że jesteś świadomie, z sercem otwartym na to, co jest. Zrób pierwszy krok w stronę większej obecności. Niech to będzie najmniejszy, najbardziej delikatny krok. Liczy się nie spektakularność gestu, ale szczerość intencji. Szczerość twojego powrotu do siebie.
Jeśli chcesz, możesz teraz zatrzymać się na chwilę i napisać w komentarzu, czym dla ciebie jest bycie tu i teraz. Jak odczuwasz swoją obecność? Jakie małe kroki chcesz podjąć, by bardziej być? Twoje słowa mogą zainspirować innych. Twoja obecność tutaj już teraz tworzy przestrzeń, przestrzeń uważności, refleksji, życia. Jeśli czujesz, że chcesz być ze mną w tej podróży, dalej zasubskrybuj kanał, bo razem możemy odkrywać, jak żyć pełniej, spokojniej i bardziej świadomie. Krok za krokiem, oddech za oddechem, chwila za chwilą. Pamiętaj, życie dzieje się teraz. Nie czeka na lepszy moment. Nie zatrzymuje się, aż będziemy gotowi. Ono płynie w tej sekundzie, którą możesz przeżyć świadomie albo przegapić. Nie przegap go. Dziękuję, że jesteś tutaj. Dziękuję, że słuchasz. Dziękuję, że wybierasz być obecny. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. W kolejnej chwili, która tak jak ta może stać się pięknym początkiem.